Krasnoludki są na świecie. Możecie mi wierzyć lub nie. Nie tylko ja tak uważam, ale również znana poetka Maria Konopnicka, autorka wierszy i bajek dla dzieci. To ona napisała bajkę o krasnoludkach i sierotce Marysi. A ja dla was przeczytam jej wiersz Krasnoludki są na świecie. To od tego wierszyka rozpoczyna się ta bajka. Czy to bajka, czy nie bajka, myślcie sobie jak tam chcecie. A ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy, drobny, niby ziarnka w bani. Jeśli które z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. W górach, w jamach, pod kamykiem, na zapiecku czy w komorze siedzą sobie krasnoludki w byle jakiej mysiej norze. Pod kominkiem czy pod progiem, wszędzie ich napotkać można. Czasem który za kucharkę poobraca pieczeń z rożna, czasem skwarków porwie z rynki albo liźnie cukru nieco i pozbiera okruszynki, co ze stołu w obiad zlecą. Czasem w stajni z bicza trzaśnie, koniom spląta długie grzywy, czasem dzieciom prawi baśnie, istne cuda, istne dziwy. Gdzie chce wejdzie, co chce zrobi, jak cień chyżo, jak cień cicho, nie odżegnać się od niego, takie sprytne małe licho. Zresztą myślcie jako chcecie, czy kto chwali, czy kto gani, krasnoludki są na świecie. Spytajcie się tylko niani. Mam nadzieję, że się Wam podobał wstęp do bajki o krasnoludkach i sierotce Marysi i zachęci Was do odwiedzenia biblioteki i wypożyczenia książki. Zapraszamy również do wykonania pracy plastycznej o bajkowym krasnalu. Pracę można przesłać na adres biblioteki promocja małpa biblioteka kropka będzin kropka p l. Wszystkie nadesłane prace zostaną umieszczone na stronie Będzińskiej Książnicy. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.